Trener Michał Dudek, tak będę Was wymieniał razem z Marcinem Orlikiem, żeby <laughs> była urozmaicenie i poza tym jest konkurencja w wieżakach. Tak, no dobrze, Michale, wygraliście z Amerykankami 3-2. Czy to oznacza, że już macie pewne pierwsze miejsce w tej grupie?
No, teoretycznie można tak powiedzieć, bo trzech najważniejszych przeciwników, najtrudniejszych pokonaliśmy, ale no gdzieś tam spodziewamy się bardzo trudnych meczy jeszcze z Peru, z Hiszpanią, bo to są takie nieoczywiste mecze. Na pewno Hiszpania jeszcze walczy o wyjście, o miejsce w czwórce i jest to przeciwnik, który potrafi zaskoczyć, także przygotujemy się na te mecze pewnie jeszcze lepiej niż na poprzednie, bo mamy coraz więcej materiału, także będziemy gotowi.
To, co zauważyłem dzisiaj, sporo zmian przeprowadzaliście. To już takie potrzeba sytuacji, czy przygotowanie też zespołu na kolejne mecze?
Przygotowanie być może zespołu. Ja myślę, że będziemy to z trenerem oboje podkreślać, że my mamy zespół. Są liderzy w niektórych reprezentacjach wyraźni, u nas pewnie też, ale to się zmienia z meczu na mecz, a zespół tutaj będzie odgrywał bardzo ważną rolę, bo jesteśmy mega równi, jeśli chodzi na każdej pozycji, także na to liczymy, że każdy dowiezie poziom do samego końca.
Dobrze, czy wy tutaj celowaliście, rozumiem, w sezonie formą, czy w ciągu tego turnieju jest jeszcze możliwość, czy to już jest to optimum, czy wy jeszcze jakby tą formę będziecie budować?
Optimum będzie na koniec, dopiero wtedy pikujemy. Ja mamy zaplanowany oczywiście cały odpoczynek, wszystko. Myślę, że dziewczyny są do tego przygotowane na ten turniej, także teraz dać im odpowiednią ilość wolnego, żeby na następne mecze być super gotowym.
Zmieniłeś, może tak, w poprzednim sezonie często byłeś asystentem trenera, bo siedziałeś u Marcina Padyka jako pomocnik w pierwszej lidze czy w juniorkach. Teraz jesteś asystentem trenera reprezentacji, czyli można powiedzieć, zmieniłeś koszulkę lub herb. Jest to jakaś różnica podczas samego meczu?
Kurczę, no na pewno zupełnie inne emocje są na meczu reprezentacji, bo to myślę, że marzenie każdego człowieka związanego ze sportem, ale no robota jest ta sama, no i myślę, że poziom też grania tutaj, tej reprezentacji, no to wnosi w ogóle dziewczyny na niebotyczne, że tak powiem, wyniki, które tutaj osiągają, także no trzeba się do tego przyłożyć na maksa, być super skupionym. Praca jest ta sama, robi się to samo, trzeba być tak samo przygotowanym, także za dużej różnicy bym nie widział chyba.
No i jeszcze zapytam o tą jedną sytuację, co rozmawialiśmy zaraz po meczu. 13-13, tracicie dwa punkty z rzędu. Marcin się w tiebreaku, Marcin się do siebie odwraca. Bierzemy czas, ty mówisz nie. I po tej akcji Amerykanka wyrzuca piłkę w aut. Kto rządzi na ławce? Ty czy Marcin?
No nie, no zdecydowanie Marcin czasem weźmie jakąś moją uwagę, moje słowo jakieś pod uwagę, także myślę, że się uzupełniamy i dobrze to funkcjonuje, także niech tak będzie dalej.
Dobra, dwa ostatnie pytania. Pierwsze pytanie o Darię, co z Darią?
Nie wiemy, czekamy cały czas na diagnozę, byliśmy po badaniach, także no kwestia tylko, żeby lekarz zobaczył badania i czekamy już na oficjalne wyniki.
Dobra, ale cały czas trzeba powiedzieć, cały czas jest zespołem, dopinguje jak może i po niej w ogóle po twarzy nie widać, że tam coś jest nie tak.
No jak najbardziej, to jest super silna dziewczyna psychicznie, także myślę, że na pewno będzie chciała zostać zespołem i gdzieś być z nami do końca, bo tak jak mówiłem, na maksa tworzymy zespół wszyscy i każdy element tej układanki jest bardzo ważny, niezależnie czy na boisku, czy poza nim.
No i ostatnie pytanie, jutro day off, jakie plany?
Day off.
<laughs> Żadnej siłowni kompletnie nic, odpoczynek od siatkówki.
Siłownia była dzisiaj, chwila siłowni, żeby się pobudzić sportowo, fizycznie, relaksacja, odnowa, day off.
Dobra, no to w takim razie jutro sobota, zapraszamy na niedzielę. Co to będzie?
Na niedzielę no, będą fajerwerki, pokaz fantastycznej siatkówki, także jak najbardziej zapraszamy. Godzina 15:15 prawdopodobnie, z tego co pamiętam, chyba pierwsze z Peru na rozkładzie, tak.
Hiszpania czy Peru? Chyba z Peru. No dobrze, w takim razie widzimy się w niedzielę. Dzięki bardzo.
Jak najbardziej zapraszam.